No dobra, witajcie w drugiej części live'a u Krystiana.
Był pierwszy.
No dobra, chłopaki, a powiedzcie mi, co żeście jeszcze ugadali o tych grach?
Green Hell. Czemu spadłem?
No na tej paralotni to też się nie będzie cały czas.
No ja też spadłem.
Latało.
No ja widziałem właśnie, że gościu pokazywał, że to generalnie można się nawet nią wzbijać do góry.
No ale nie cały czas.
Chyba że to poprawili od momentu, kiedy nagrał ten filmik.
To co, Krystian, mówisz, że zgadaliście się na Green Hella?
Znaczy, no tak mówił Michu.
No, Green Hell bym powiedział dużo, dużo niebezpieczniejszy survival, tak mi się zdaje. Ale mówię to tylko z obserwacji.
No Michu ponoć jest zafascynowany Green Hellem.
Znaczy, ja Green Hella oglądałem na, na YouTubie, także rzeczywiście, no trzeba przyznać, że Polacy zrobili bardzo dobrego survivala. Jest tam naprawdę bardzo dużo też rzeczy do roboty i rzeczywiście, no... <clears throat> Tylko że tam są chyba dwa albo trzy tryby nawet gry, jakiś, nie wiem, survival, jakaś fabuła jest osobno albo coś takiego.
Matko, kto tutaj postawił?
Ja, ja.
Idziecie, chłopy, spać?
Nie no, mamy mutanty, znaczy ludojady.
O, proszę bardzo.
Wow, takiej inwazji to jeszcze w życiu nie widziałem.
No ładnie się bawicie.
Już idę do was.
Michał wam mówi siemanko. Na czacie.
Mm, <laughs> patrzę też na czat, ale ja tutaj nie mam żadnych wiadomości, ale witamy, witamy.
Dobra, e, Krzysztof, czy masz jeszcze jakieś pytanie dotyczące w ogóle, e, znaczy jakiś, jakiś panel rozwijający dyskusję na temat e, The Foresta?
No, pff, powiem ci tak, no raczej... Raczej chyba nie, bo wszystko co chciałem zapytać, to spytałem, odpowiedzieliście. No, zresztą jak sam zauważyłeś, Michu na przykład nie widzi tutaj min- minusów w tej grze. Więc jeżeli chodzi o samego The Foresta, to myślę, że, że już obgadaliśmy temat. A jeżeli chodzi o inne gry, no to zależy też co, w co byście chcieli zagrać i co was najbardziej kręci w The Forest, w ogóle w grach survivalowych.
No generalnie to tak jak powiedziałem, ja mogę zagrać z wami we wszystko w sumie. Oprócz Valheima.
No to może od tego zacznijmy. Czemu nie chciałbyś zagrać w Valheima?
Bo ja to czuję, że to jest jakaś taka stara gra na, na jakichś środkach przeciwbólowych.
Nie no, to jest nowa.
Powiem ci...
Taka skandynawska jakby.
Ja ci powiem...
Norweska.
To jest, to jest jakiś stary Skyrim, czy tam stary, co to jest?
Ja ci... Powiem ci tak, Krystian.
Jak, mówiłem ci ostatnio, Krzysztof, o tym.
Powiem ci, Krystian...
Dobra, niech ktoś to wyłączy.
Hmm. Powiem ci, Krystian, tak. Co do Valheima, myślę, że po jakimś czasie byś się do tej gry przekonał, bo ona ma, ona ma w sobie po prostu to, że właśnie ta walka e, może i rzeczywiście... O, mutant idzie. Armsy, Armsy idzie.
Daj.
Jeszcze nie trafiłem w niego.
Dobra, jeżeli Michu jest przekonany do Valheima, to mogę spróbować, że tak powiem. Mo- mogę, mogę się zmusić.
Znaczy, ja wam powiem tak, no, według mnie mi to jest obojętne, bo może być to Raft, może być to Valheim. Eee, jeżeli chodzi o... Michu, czy mógłbyś przestać strzelać z tych pistoletów?
No ja nie strzelam.
No.
Strzelam.
No, Michu strzela i nas podpala.
Dobra, nie da się postawić innego tego.
No nie da. Wszyscy mają.
Wszyscy mają, mają.
Kurde. Daj na chwilę w ustawieniach zezwalaj na oszustwa.
W którym to jest miejscu?
W rozgrywka chyba.
No proszę bardzo.
No i mi tu będziesz atakował mnie, jak patrzę w menu.
No, włączyłem już.
O, jest.
Ale mam inwazję.
Kup na przykład Valheima blikiem. Jak się nie spodoba, to oddasz i ci zwrócą kasę na konto bankowe.
Znaczy wiesz, jak już kupię, to będziemy w to grać. To już to nie działa w ten sposób.
Aha.
Do spania.
No jeszcze grubas idzie.
Podpaliłem gościa.
Sorry.
No, ktoś trafił go.
Michał, Michał zadał pytanie na czacie, jaką grę będą...
No właśnie Michał, właśnie Michał, ustalamy, jaką następną grę będziemy.
No właśnie. Także Michał, cóż mogę powiedzieć, rozmawialiśmy tutaj na ten temat i w sumie nie możemy się zdecydować,
No to co, Valheim czy Green Hell?
Dla mnie obojętne.
bo mamy... Dobra, ale to żeby Michał wiedział, o co chodzi, a więc tak. A więc tak, jest do propozycji jest dodane Green Hell, Raft, Seven Days to Die, Don't Starve Together, Valheim, nie wiem, czy jeszcze coś więcej. Gdzie jest ten mutant?
O co chodzi, Krystian, z tą...
Ja we wszystko zagram.
Z... Krystian, o co chodzi z tą piniatą?
No, to piniata to jest, wiesz, wisielcy.
Ło, kruca, fuks.
<laughs>
Michu, dziękuję, pozbyłeś mnie paru pancerzy.
To ja byłem.
Ale to nie ja.
To ja byłem.
A to ty! Ja sobie myślałem, że to ten nasz śmieszek, Michu.
Uwaga, sarna.
O. <laughs>
<laughs>
Była sarna i nie sarna.
No dobra, ale w odpowiedzi do Michała Dziekońskiego. Jaką grę w końcu? Nie wiem, czy wybierzemy dziś na tym live'ie?
No mówię, obojętnie.
Dobra, no to tak naprawdę, Krzysztof, zostaje to między nami decyzja, tak?
No tak, tak. I no, że wiesz, też chodzi mi o to, że zależy, czy po prostu, żeby nie było też tak, że kupisz grę,
O, udało się.
żeby nie było tak, że kupisz grę i na przykład yy, nie będzie ci się, wiesz, podobała, nie?
Ale to już w trzech będziemy ją ciągnąć, także wiesz, no to nie jest yy, gra, którą ja sam będę prezentował.
No tak, tylko że wiesz, o co chodzi, jeżeli by tak było, że na przykład kupimy grę, bo nawiązuję tutaj na przykład do Seven Days to Die. Nie wiem, ile tam jest,
No, Seven Days to Die to było dla mnie, dla mnie by to było najbardziej optymalne, powiem ci szczerze.
no ale nie wiem właśnie, ile tam jest treści w tej grze, bo to jest ciągle w Early Accessie i do, o, o to mi chodzi, no nie? Tak samo Valheim.
No,
Valheim jest na przykład w Early Accessie, ale wiem, y, ile tam jest treści w tej grze, więc tam, szczerze powiedziawszy, w trójkę mielibyśmy co robić. Raft, Raft jest już całą pełną grą wydana, więc ja jadę do domu coś zjeść.
no dobra.
Hmm, to chyba nie.
No tak, powiem szczerze, to na, na moją stronę to przemawia Seven Days to Die, ale jak chcecie, to może być i Valheim.
Michał napisał na czacie może coś w stylu mafii, ale nie wiem.
No Seven Days to Die to jest w stylu mafii tak naprawdę.
Mhm.
Bo to jest taki typowo taki, taki shooter z survivalem, nie?
Słuchajcie, zawsze możemy rzucić monetą.
Seven Days to Die na Steamie dwadzieścia jeden pięćdziesiąt dziewięć.
A Valheim czterdzieści trzy.
Ja powiem tak. W związku z tym, że znam Rafta i znam Valheima, szczerze powiedziawszy, też mnie korci ten Seven Days to Die, bo nie znam gry.
No dobra. No to ja jestem za Seven Days to Die w takim razie.
Pytanie, pytanie Michu do ciebie. Co ty na to? Czy w ogóle będziesz chciał z nami ogrywać, kupić grę?
No spoko.
Dobra, no to wydaje mi się, że mamy chyba wstępnie decyzję podjętą.
No to pytanie do czatów.
Kiedy kupujemy?
Pytanie do czatów, jeżeli ktoś jest na czacie, co myślą o Seven Days to Die. No może są ludzie, którzy dużo więcej wiedzą od nas.
dwudziestego ósmego proponuję kupić Seven Days to Die.
E, powiem wam tak, patrzę teraz na wymagania Seven Days to Die. Wymi-, minimalne wymagania: Windows siedem, procesor dwa przecinek osiem gigaherca, quad-core C P U, pamięć osiem giga ramów, karta graficzna dwa gigabajty. Mm. No nie ma jakichś tam wy-, wymagań takich dużych. Gra waży piętnaście giga. Hmm. Michał napisał, e, o czym ona jest.
Tak, właśnie mu opowiedziałem, że to jest taki zombie survival shooter, taki trochę Left four Dead y, połączony z survivalem.
No, ja bym to powiedział, że to jest trochę, trochę może, trochę, mówię w cudzysłowie trochę, podobne do Sunkenlanda, typu, ino że tam w Sunkenlandzie są wyspy, a tam są całe takie duże obszary. Można grzebać w koszach, rozkładać wszystkie szafki, nie szafki, znajdować dużo surowców, e, kombinować jakieś bronie, nie bronie. I chyba co siedem dni jest właśnie ten napad. Dlatego w tytule jest właśnie Seven Days to Die.
Ja jak najbardziej jestem z chęcią, żeby to przetestować w takim razie.
Ja też. Myślę, że to będzie ciekawa, ciekawa rozgrywka.
Dobrze, to ja w takim razie żegnam się z moimi widzami, bo już jest dwudziesta pierwsza dwanaście, jest y, najwyższa pora, żeby odpocząć jeszcze sobie przed poniedziałkiem. Żegnam się z czatem, żegnam się ze streamem, a z wami chłopaki, chłopaki jeszcze chwilę porozmawiam. Także do następnego razu, trzymajcie się.
Okej. Także ja też kończę u siebie zapis live'a. Też dziękuję widzom, widzom Krystiana, dziękuję Tobie, Michu, dziękuję Krystian, a my sobie pogadamy po nagraniu.